No to śmigamy. A pair of problems. Para problemów. W sumie, wiecie, czego mi trochę w tej grze akurat brakuje? Chyba że się mylę, ale właśnie takiego notatniczka w grze. Chyba że on jest dostępny, tylko nie wiem gdzie. Czy właśnie byśmy mieli rozpisane wszystkie misje, które mamy, których powiedzieliśmy, że się podejmiemy. No i dobrze byłoby się nimi zająć, nie? Dobra, odpalmy puls. Dobra, tu są ogólnie trochę tych przeciwników się tutaj znalazło.
Collision warning.
Dobra, jeden się rozbił chyba o nas, wydaje mi się. Dobra, gdzie są inni? Takie pytanie. Dobra, tu jest kolejny. Strzelamy. Z prawej burty. Dobra, kolejny myśliwiec poszedł do piachu. Kosmicznego piachu. I tu już jakiś trochę większy taki myśliwiec, można powiedzieć. I trochę nasza prawa burta zaczyna obrywać. A to warto powiedzieć, że to niedobrze, bo zaraz powinna prawa osłona nam paść, podejrzewam. I jebudu. Dobra. Czy są tu jeszcze jacyś źli ludzie? Chyba nie. Tu chyba wszystkimi się zajęliśmy. Możemy lecieć do kolejnej misji? Czy już tą wykonaliśmy? Nie. Jeszcze chyba nie.
Collision warning.
Jest też w ogóle mapa sektora. To są chyba te wszystkie sektory, wszystkie systemy, do których byśmy mogli polecieć, wydaje mi się. Dobra, nie mam zielonego pojęcia, co ja mam tu zrobić. Dobra, polećmy tam do tego, jakieś tam cenne ładunki są, podlećmy do nich. A nie, to nie są cenne ładunki, tylko tu można też na przykład wydobywać surowce, ale niekoniecznie powiem wam, jak to działa. Dobra, tej misji nie wiem, czemu nie mogę w tym momencie zrobić, albo nie wiem, jak zrobić. Jest to też prawdopodobne, że jestem po prostu głupi i powinienem doczytać tę misję, co powinienem zrobić. Mówi się trudno, jak to mawiają najstarsze moskity. Lecimy do kolejnej misji. Teraz tylko to jest ta misja fabularna. Dobra, muszę teraz chyba do te... A zaraz, to jest kolejny A Pair of Problems. Zaraz, to jest kolejny znacznik tej misji. Czyli podejrzewam, że muszę po prostu te dwa sektory wyczyścić. Może dlatego tamten sektor już po prostu mam zaliczony. I teraz trzeba do drugiego sektora polecieć i przelecieć obok gwiazdy w ogóle wypadałoby. Kurczę, ta gra nie ma jakiejś zaawansowanej grafiki. Ale trzeba przyznać, że momentami wygląda naprawdę nieźle. O, w ogóle gdzieś podleciałem. I się zatrzymałem.
Warp inhibited by stellar mass.
I jebudu. Lecim. Podlatujemy do drugiego sektora, który będzie trzeba oczyścić. Wybadajmy teren. Dobra, trochę tych tutaj będzie, ale damy, podejrzewam, że radę. Dobra, ja mam w ogóle tego całego flak kanona, czyli tą obronę przeciwlotniczą, powiedzmy. Ja widzę, że ona chyba nie najgorzej się sprawdza ogólnie. Na właśnie te myśliwce, które zostały zresztą stworzone.
Mission complete.
Dokładnie. Kurczę, nawet nieźle. Dobra. No i chyba po misji. I chyba po misji. Z tego by wynikało. Dobra, zobaczmy, co tu mamy ponownie. Wyeliminuj Jaxa Sterna. Dobra, lecim tam. Lecim na Szczecin.
Exiting sublight. Sublight boosters depleted.
No to wsiup. Nie, mi się osobiście strasznie podoba ta gra. Kurczę. Znaczy ja już na nią polowałem, że tak to ujmę, już od dłuższego czasu, gdy chyba zobaczyłem, nie wiem, czy to był pierwszy materiał, czy wcześniej też widziałem trailer wcześniej, tego już nie pamiętam, ale pamiętam, że już na nią polowałem, gdy był materiał, pierwszy materiał na PC Gamer, na PC Gamerze był materiał właśnie z tego i... Boże, koleś, denerwujesz mnie.
Mission complete.
No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tego pana. Tu widzę, mamy Double Jack Strike. Sprawdźmy to. Jak mówiłem, ja już właśnie tym na pewno zainteresowałem się tą grą, gdy wyszedł materiał na PC Gamerze i to było chyba jakiś rok temu, wydaje mi się, albo pół roku, rok temu, teraz wam nie powiem dokładnej daty, ale był na YouTube'owym kanale PC Gamera właśnie materiał ten. I wtedy na bank się tą grą zainteresowałem i powiedziałem, wow, fajnie to wygląda i to ma potencjał. No i aktualnie sam mam dostęp do przedpremierowej wersji gry, w którą niestety żaden z was nie może sprawdzić aktualnie i kurde, fajne to. Naprawdę fajne. Szkoda tylko jest, patent jest taki, że dzisiaj mamy który? 17 maja, niestety tylko ta zamknięta beta, że powiedzmy, te zamknięte testy przedpremierowej wersji trwają do 18 maja, czyli do jutra, czyli dzisiaj sobie pogram i potem już niestety dupa, nie? I to jest ten problem.
Ale kurde, mi się podoba. Nie wiem, mnie wszystkim musi to się podobać. Nie każę wszystkim lubić, kochać tej gry. Ale ciężko nie dostrzec to, że ta gra ma w sobie to coś. Klimat, niepowtarzalny klimat.
It's over for you, mate.
Exiting sublight.
Siema.
Missiles inbound. Collision warning.
W sumie jak zainwestowałem pieniądze w tego Flak Cannona, czyli w tą broń przeciw myśliwcom, ta gra stała się aktualnie w tym momencie trochę prostsza, bo pamiętam, jak grałem właśnie te 2 dni temu w to i nie miałem dostępu do Flak Cannona i ta gra była łociupinkę trudniejsza. I nie do końca też umiałem w sumie strzelać i grać, to więc to też inna kwestia, ale była ociupinkę trudniejsza. Chodź tu, chodź. Dorion zawsze na topie.
Engines at maximum.
Nie odpuści szans, żeby trochę potrolować YouTube. No i dobra.
Mission.
I po kolesiu. I kolejne hajsy zarobione.
Collision warning.
I jakiś nawet towar zebrany. Tu tam coś w ogóle jest. A, i teraz tak, padło pytanie co do multika. Nie, ta gra jest stworzona, jak mówiłem wcześniej, przez dwie osoby i ona ma tylko i wyłącznie... W ogóle, Boże, chyba mnie... Gonią mnie chyba miny. O Boże.
Starboard shields down.
Tak. Ta gra jest stworzona przez tylko dwie osoby i ona nie będzie miała wersji multiplayer. To jest tylko i wyłącznie singleplayerowa gra.
Sublight.
Na tę chwilę. I twórcy mówili, że oni planują tylko wyłącznie single. I mi to kompletnie pasuje. Ja przyznam szczerze, na przykład nie przepadam za grami multiplayerowymi tak de facto, bo o ile pomysł, sama koncepcja jest fajna, to ostatecznie sprowadza się do tego, że gra jest czasami nawet często nieprzemyślana pod względem multika i po prostu nudna. A ta gra jest... Co tu się dzieje? Co my tu mamy? Jakiś handlowiec wzywa o pomoc.
Threat level orange.
Aha, napadają go dzikusy jakieś. No sprawdźmy, ile tego jest. Niedużo. Tylko może byśmy podleczyli trochę bliżej w sumie, co?
Damn, they're tearing me up.
Collision warning.
Wow, chyba staranowaliśmy kolesia. <laughs> Trochę obrywamy, ale chyba damy go radę zdjąć, mam nadzieję. No może najpierw, wiecie co? Najpierw zajmijmy się może jego myśliwcami, podejrzewam. Trochę obrywamy, ale na razie nie jest źle.
Sublight boosters depleted.
Boże, uciekają mi. Ciekawe, czy ten uda mi się ocalić tego handlowca. Mam co do tego słabe przeczucie, bo aktualnie trochę... Są chyba kolesie, ale troszeczkę mocniejsi ode mnie, więc może być ciężko. Uciekamy stąd. Ewakuacja!
Missiles inbound.
Nie, zaraz, on chyba żyje. Nie, dobra, to jest wróg.
Threat level yellow.
Uciekamy. Nic tu po nas.
Sublight boosters depleted.
<laughs> Nic tu po nas. Nas tu nie było. <laughs> O Boże.
Sublight boosters depleted.
No, kurde.
Light.
Pozwólcie mi skoczyć w końcu. Jest, dobra. Spadamy. W jakie tarcze najczęściej dostaje, <laughs> najbardziej dostaje moskit? W tylne. <laughs> Dobre, dobre. Dobra, tu mamy, teraz lecimy do tego Sandara, a tu jeszcze mamy jedną misję. Pomoc wojskowa, o. Znaczy tak mi się wydaje, że to jest pomoc wojsku. Tak przynajmniej by milicji. Tak by mi się wydawało. Zaraz zobaczymy, co tu jest. No i zaraz dotrzemy do tej misji pomoc wojsku.
Target by hostile.
Tak, wygląda na to, że tu tak, mamy wojsko, mamy jakichś piratów, mamy burzę kosmiczną. No, wszystko się zgadza.
Interference detected.
Wszystko się zgadza się.
Sublight boosters depleted. Collision warning.
O Jezus, co tu się dzieje?
Down.
Obrywamy. To tak konkretnie obrywamy, Jezus. Moje tarcze padają. Dobra, podlećmy bliżej do tego może Hammerhead. Red Devil Hammerhead. Dobra, tarcze nam troszeczkę się odnawiają, jest git. I właśnie zbiliśmy mu tarczę i zaraz go nie będzie. Dobra, papa, stateczku, miło było, ale się skończyło.
Collision warning. Threat level yellow.
Pora na kolejnych, teraz korwetę rakietową trzeba załatwić.
Mission complete.
O, pasta sojowa.
Collision warning.
Miam, miam, miam. Ktoś jeszcze jest? Tam jeszcze jest. Harrier. Ale to jest...
Accelerate.
A, nie, już po misji.
Port shields down.
A, już misję zrobiliśmy. Luzik. Jakieś religijne coś.
Interference detected. Hold full. Port shields down.
A, bo tu do nas w ogóle strzela. A, mamy pełny ten, kurde. Pełny luk bagażowy. No dobra, trudno. Dobra, to może szybko podlećmy teraz na tą stację już, do której mieliśmy podlecieć ostatecznie.
Sublight boosters depleted.
No i skok. 5000 SM do <laughs> przelecenia. Pytanie, co znaczy skrót SM? Bo właśnie tak rozkminiałem sobie i w sumie na nic mądrego nie wpadłem, co może SM oznaczać. Ilość srylionów metrów? W sumie nie wiem. Dobra, co się stało? Coś odkryliśmy. Srał to pies. Metry na sekundę, albo super meters, tak, bez jakiejś stwardnienie nie no. Supermetry. No supermetry jeszcze miałyby jakiś mniejszy lub większy, ale jakiś sens, chociaż... O Boże, jak zawsze tam sprawy streamowe, zamiast tam coś odnośnie gry napisać. Dzięki Evers. Ale jak dobrze wiesz, z czasem u mnie słabo. I aktualnie staram się skupić na jednej góra, dwóch grach, więc ja już wcześniej nie raz, nie dwa mówiłem, że streamy będą rzadkością. I no, będę starał się skupić na jednym. To najlepiej wychodzi. Shit meters. <laughs> Można i tak. Można i tak. Dobra, dolatujemy już prawie. SM to Sea Miles. W sumie to miałoby sens. W sensie gra jest tak zrobiona, że no, to są de facto bitwy morskie w kosmosie, więc SM miałoby wcale tak nie mało sensu. <laughs> Wbrew pozorom. Dobra, musimy tak, naprawić nasz statek, bo troszeczkę mu się oberwało. I możemy sprzedać te to, bo tu mam jakieś towary i można byłoby je sprzedać w sumie. Pastę sojową, śrubki, jakiś tam sprzęt wojskowy, mięsko, optanium, czykolwiek jest optanium.
I religijne jakieś tam zabaweczki. I mamy 20 tysięcy hajsów. Całkiem niezły wynik. Za ten hajs możemy trochę pokupować sobie fajnych rzeczy. Możemy działo protonowe sobie kupić, które ma niezły zasięg. Albo na przykład lepszy... Weź, co mamy? To mamy albo lepsze przeciwlotnicze, przeciwmyśliwcowe działo, albo rakiety, albo naprowadzane rakiety. Ej, kurde, sporo tego sprzętu tutaj jest tak de facto. Albo możemy też ulepszyć sobie wieżyczkę, co też w teorii nie jest złym pomysłem. Kurde, duży wybór strasznie. Albo możemy sobie kupić shield boostera. Kuźwa. Wybory, wybory, wybory. Dobra, damy tak. Na dole damy lepszą wieżyczkę, ale z lepszym zasięgiem tą wieżyczkę można dać w sumie. Dobra, a na górze damy wieżyczkę przeciwko myśliwcom. To brzmi jak dobry pomysł. Bo myśliwce są jednak dość dużym problemem w tej grze, zauważyłem. Stało nam 12 tysięcy. Możemy sobie deflektor kupić. Tylko deflektor to trzeba umieć używać, no ale... No dobra, kupmy, żeby już mieć, tak? Jakby co. I możemy na przykład sobie silnik ulepszyć. Możemy. Za stosunkowo nieduże pieniądze. Dopalacz możemy sobie ulepszyć, też za stosunkowo nieduże pieniądze. I póki co to by było na tyle. Dobra, odwiedźmy bar. Poznajmy Sandara. Ale ty brzydki jesteś. Nie, nie znamy się, ale znałeś ponoć moją ciotkę. To zależy. Od czego? Dobra, podzieli się oczywiście z nami informacjami, gdy pozbędziemy się jednego takiego nieprzyjemnego jegomościa. No, oczywiście standard. Standard. Dobra, więc tę mańkę trzeba polecieć.
Engines at maximum.
Tak by mi się wydawało. Żagiel słoneczny kup. Ej, ale to był całkiem dobry patent. <laughs> Żagiel słoneczny, bez kitu.
Że strasznie schematyczna ta gra. Wiesz, no, Jakolew, jak mówiłem, jest to gra tworzona przez dwóch ludzi. I jednak to jest wersja przedpremierowa, to jeszcze nie jest ukończona wersja, więc wiesz. No i de facto ta gra polega na tym, że latasz i niszczysz. Znaczy można też handlować z tego, co wiem, będzie można też wydobywać surowce, ale no ja na razie do tego jeszcze momentu nie doszedłem. Na razie mam taki prosty stateczek do niszczenia, więc
War completed
do walki, tak? Powiedzmy sobie na wprost.
Cyclone.
O, Dead John. Siema, Dead John.
Missiles inbound.
No, może zajmiemy się najpierw małymi stateczkami, których tutaj kilka jest i w sumie zajęcie się nimi byłoby moim priorytetem. A, chyba już się nimi zajęliśmy.
This is getting too hot for me.
Missiles inbound. Sublight boosters depleted.
Chyba trzeba podlecieć do tego Dead Johna trochę bliżej.
Sublight boosters depleted. Missiles inbound.
Wcześniej bardzo mocno obrywałem, gdy na przykład do mnie leciały właśnie rakiety i nie potrafiłem sobie z tymi rakietami poradzić. Teraz już wiem, że właśnie ten cały, o właśnie, flak cannon się na to przydaje. O wiele ciężej jest. Kurczę, ale widzę, że jednak w tę grę to nie jest tylko tak, że tylko wali się z boku i to wszystko. Ale dobrze też wiedzieć, co się robi tak de facto. I ja widzę, że jednak skill też jest tu dość ważny.
Accelerating to sublight.
No i skaczemy.